Dzień dobry, w studiu telewizyjnym Gazety Olsztyńskiej gościmy dziś pana Andrzeja Jabłonkę, prezesa Przedsiębiorstwa Usługowego Gospodarki Komunalnej w Nidzicy
Dzień dobry.
oraz pana Pawła Łazickiego, wiceprezesa tejże spółki.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień, dzień dobry państwu.
Panowie zwani są także królami ciepła, ale do tego dojdziemy trochę później. Kilka lat temu postawiliście na odnawialne źródła energii. W Nidzicy powstała ekologiczna ciepłownia zasilana biomasą w postaci zrębki drzewnej. Czym podyktowana była ta decyzja i jakie miała konsekwencje dla mieszkańców?
Ta decyzja, że idziemy w modernizację systemu ciepłowniczego Nidzicy, podyktowana była, no możemy powiedzieć kolokwialnie, życiem. To życie nas zmusiło do tego, że to, co mamy, jest już niewystarczające, że jeżeli zostaniemy przy tym, co mamy, to możemy mieć i my, jako przedsiębiorstwo eksploatujące to źródło, problemy, i mieszkańcy, czy też jakieś niedobory, niedobory ciepła, problemy z dostarczaniem ciepła. A tak na dobrą sprawę powodów było trzy. Przede wszystkim zły stan techniczny jednostek wytwórczych, tych naszych miałowych, które były podstawą w ogóle produkcji ciepła w Nidzicy. Tymi kotłami zaczynaliśmy sezon i kończyliśmy sezon. Później dołączany był stopniowo gaz i szczytowo olej opałowy. Drugi to był stan techniczny w ogóle samego obiektu ciepłowniczego, który no jeszcze do dnia dzisiejszego stoi przy ulicy Rataja. Śmiejemy się z prezesem, że jest to relikt poprzedniego stulecia, który jeszcze dzisiaj można zobaczyć, ale, ale już jeszcze troszkę i, i zabierzemy się za rozbiórkę tego budynku, ponieważ musimy przygotować sobie teren pod kolejne nasze plany inwestycyjne. Trzecim powodem, tym motorem napędowym naszej inwestycji były, były przepisy ochrony środowiska i krajowe, i, i unijne, i przede wszystkim pakiet klimatyczny. Tak? Już my czas szybko płynie, nie wszyscy pamiętamy. Był taki pakiet nazywany trzy razy dwadzieścia, gdzie my jako państwo i, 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 i między innymi przedsiębiorstwa musie, musieliśmy spełnić tym zadaniom, które były nam stawiane. E, dzisiaj, dzisiaj tego pakietu nie ma, ale mówi się o Zielonym Ładzie, tak? Czyli, czyli uciekliśmy spod, można powiedzieć, topora jednych przepisów, a już musimy patrzeć w przyszłość i, i, i obserwować i reagować na to, czy nie musimy już myśleć o jakichś kolejnych modernizacjach, żeby nie zostać postawionym pod murem.
Znaczy generalnie jednym zdaniem to, był, to była konieczność, do której się przygotowywaliśmy przez kilka lat. To nie jest tak, że myśmy jednego dnia pyk, decyzja, budujemy, ale trenowaliśmy i w tą dziesiątkę strzeliliśmy. Myśmy w odpowiednim momencie zbudowali nową ciepłownię, nowy system ciepłowniczy i to natychmiast dało efekty zarówno spółce, jak i mieszkańcom. Także myślę, że, że no, Jak w większości naszych działań, zrobiliśmy to, co trzeba. Nie lubię tego słowa udało się, bo tu się nic nie udało. To wszystko od początku do końca było zaplanowane. I, i te efekty mamy na dzisiaj, mieliśmy przez te ostatnich kilka lat, gdzie też mieszkańcy odczuli podwyżki cen ciepła, ale u nas odczuli je minimalnie. Także myślę, że to była jedynie słuszna decyzja. No i zarząd ją wtedy podjął, wziął na siebie to ryzyko pozyskania dofinansowań, znalezienia wykonawcy, przeprowadzenia inwestycji i mamy efekt.
No, panie redaktor, tutaj myślę, że trzeba powiedzieć, bo, bo myślę, że, że jeżeli się ludzie zastanowią, nasi odbiorcy oczywiście, że rzeczywiście nie mówi się dzisiaj o podwyżkach ciepła na zasadzie ojej, znowu zostało ciepło podwyższone, znowu idzie do góry, no przede wszystkim przed chwilą były podwyżki i znowu są podwyżki, tak? My dzisiaj otrzymujemy telefony z pytaniem, czy są planowane i jeżeli są planowane, to kiedy one będą, tak? Od dwa tysiące szesnastego roku była bodajże jedna podwyżka cen ciepła. A tak jak powiedziałem na wstępie, czas szybko płynie i, i naprawdę można się do tego przyzwyczaić. Dzisiaj możemy powiedzieć w tej chwili, że w dalszym ciągu podwyżki ciepła nie planujemy.
Czyli jak rozumiem, po kilku latach wciąż oceniacie, że jednak ta decyzja była dobrą decyzją.
Była bardzo dobrą decyzją, jedynie słuszną. Tak, polikwidowaliśmy wszystkie kotłownie lokalne, które były do naszej sieci podłączone. Wojska Polskiego, Konopnicka, tak, to też jest ważna rzecz, bo na początku, jak, jak przychodziliśmy do pracy, były różne ceny ciepła w mieście. Z gazu była inna cena, z miału była inna cena. Dzisiaj zrobiliśmy system, który objął swoim zasięgiem praktycznie całe miasto, bez osiedli domków jednorodzinnych, tam mówimy za szkołą numer trzy, ale tutaj w, w centrum właściwie wszędzie jesteśmy i tutaj możemy dostarczać ciepło.
Całe miasto.
I wszyscy mieszkańcy, zarówno na Kościuszki, jak i na Konopnickiej, płacą dokładnie te same pieniądze. To też ma dość duże znaczenie, bo ludzie nie mogli zrozumieć, jak to z jednej kotłowni jedno ciepło jest droższe, drugie jest tańsze. Dzisiaj ono jest, ja też śmiem twierdzić, że jest tańsze, bo jeśli chodzi o zrębki jako surowiec tu energetyczny, nie było takich wahań jak na rynku węgla, że od, od dwustu złotych do, do dwóch tysięcy, tak?
Chociażby miało.
Olej opałowy czy gaz, no gdyby rząd nie dał tarczy, to, to przecież te ceny są makabrycznie wysokie. To samo zresztą z energią elektryczną. My Teraz myślimy o nowej inwestycji, w której chcemy produkować energię elektryczną, ale też, żeby była jasność, na własne potrzeby głównie. To ma być energia, która pozwoli dla naszej firmy produkować tanie ciepło.
No właśnie,
Natomiast, jeżeli mogę, bo ciężko się oceniać samemu. My, my oceniając się samemu możemy powiedzieć, że, że nasza inwestycja, to, to jak to zaplanowaliśmy, przeprowadziliśmy, jest wzorowa. Natomiast mamy sygnały, tak, i z zewnątrz osób, które przyjeżdżały do Nidzicy, specjalnie przyjeżdżały do Nidzicy i to czasami z daleka, żeby zobaczyć i dotknąć, czy rzeczywiście to, co zrobiliśmy, jest tak fantastyczne, jak było pokazywane. I nie to przez nas, że my powiedzieliśmy, że słuchajcie, fantastyczną rzecz zrobiliśmy, tylko, tylko społeczność, no przede wszystkim oczywiście nasza branżowa, ciepłownicza, e, która na początku troszkę no, śmiała się z tego, że, że wychodzimy przed szereg, jaka biomasa, popukajcie się w głowę, e, w tym kraju, ten kraj na węglu leży i węglem jeszcze długo będzie palił. Natomiast, natomiast e, jakby medalem dla nas jakby bardzo dużym jest to, że zostaliśmy docenieni przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, który zrobił film promocyjny promujący okres wydatkowania środków dwa czternaście dwa dwadzieścia i tam nasza inwestycja miejska w mieście Nidzica została pokazana jako najlepszy, jedna z kilku najlepszych inwestycji, jakie były dofinansowane przez Narodowy Fundusz. I drugim, tak tożsamym materiałem promocyjnym był materiał promocyjny wyprodukowany przez Ministerstwo Klimatów i tam naprawdę nasza inwestycja w Nidzicy została pokazana wśród największych inwestycji energetycznych w tym kraju. Zresztą jakiś czas temu nasi mieszkańcy mogli zobaczyć kawałek tego miasta, bo w telewizji polskiej przed wiadomościami ten materiał był wyświetlany. Byliśmy w ogóle zaskoczeni, że po takim czasie, bo tu trzeba podkreślić jedną rzecz, to jest siódmy sezon ciepłowniczy tej kotłowni. Dla nas, dla nas to jest nasze dziecko jeszcze młode, ale w rzeczywistości siedem lat pracujemy. Pracujemy w źródłowni.
właśnie, bo ja pamiętam, że tych sceptyków nie brakowało głównie na tym etapie tworzenia koncepcji, że wtedy też niektórzy mówili, że porywacie się z tą przysłowiową motyką na słońce. Natomiast kiedy obiekt bodajże dwa tysiące osiemnasty rok, jak był oddawany już tak oficjalnie do użytku, właśnie było to uroczyste przekazanie klucza i też zostaliście wtedy okrzyknięci królami ciepła.
Tak, oficjalnie.
Pamiętam, że wtedy to zainteresowanie ciepłownią rzeczywiście tak no, przerosło oczekiwania czy zarządu władz miasta, a właśnie tego nowoczesnego obiektu zazdrościli wam, no właściwie też Nidziczanom, mieszkańcy wielu miast z całej Polski. Wiem, że nawet przyjeżdżały wycieczki, delegacje, żeby, żeby też właśnie zobaczyć to na własne oczy.
No,
Rzeczywi- rzeczywiście, pani redaktor, byliśmy zaskoczeni. Na, na początku było nam niezmiernie miło, bo praktycznie te wycieczki były co tydzień. Dzisiaj z punktu widzenia tych kilku lat, które już upłynęły, tych wycieczek było powyżej pięćdziesięciu. I to też taka fajna sytuacja, bo z reguły pierwsza wycieczka to przyjeżdżali ludzie z branży, czyli ci pracownicy, prezesi spółek ciepłowniczych przyjeżdżali, obejrzeli. Często, gęsto wyjeżdżali zaskoczeni tym, co zobaczyli w Nidzicy. I później przy, przywozili swoich włodarzy miast, czyli tych decydentów, tak, którzy, którzy mieli im pozwolić, że słuchajcie, musimy zrobić to samo, co zrobili w Nidzicy, bo się okazuje, że to, co się pojawia w materiałach branżowych, jest rzeczywiście prawdą. Był świetny artykuł bodajże tam dwa lata temu albo rok temu w Wysokim Napięciu, gdzie redaktor Wysokiego Napięcia dokonał, jakby pokazał, jakie są ceny ciepła i porównał to z cenami ciepła w Nidzicy. I tam jest naprawdę świetne stwierdzenie, że ciepł- ceny ciepła w Nidzicy są jedne z najniższych w Polsce. Oczywiście na, na, na czas, na ten czas robienia, jakby pisania tego artykułu, tylko że w naszym przypadku te ceny w dalszym ciągu nie uległy zmianie.
a jeśli chodzi o wycieczki, to te wycieczki dalej są. Tutaj się troszkę zmieniło. Rzadziej mamy tych gości. Może też dlatego, że w międzyczasie kilkunastu naszych kolegów pobudowało nowe ciepłownie. Już są nowsze, można zobaczyć świeżo wybudowane ciepłownie i część ludzi tam jedzie oglądać, bo nasza już jest stara, siedmioletnia. Ale nie dalej jak chyba miesiąc temu byli koledzy z Brodnicy, którzy właśnie się przymierzają do swojej inwestycji i no dość długo dyskutowaliśmy, jak to wszystko poukładać, żeby ta inwestycja wyszła podobnie jak nasza, bo my jesteśmy zadowoleni, że nasza inwestycja została wybudowana bardzo solidnie, mamy bardzo dobrą technologię, dobry sprzęt, odpukać niewiele tam się psuje, jesteśmy w stanie te drobne awarie, o których nawet mieszkańcy nie wiedzą, usuwać na bieżąco. Koszty też, które ponieśliśmy, dajemy radę spłacać. To nie jest tak, że, że mamy gdzieś tam nóż na gardle i, i już nic nie zrobimy. Nie, jest, jest okej. Oczywiście tych inwestycji w, w ostatnich latach było trochę więcej, bo jak wybudowaliśmy kotłownię, no to też troszeczkę postawiliśmy na rozwój sieci. I ostatnia inwestycja, podłączenie zespołu szkół zawodowych na Wyborskiej, wcześniejsze inwestycje, podłączenie szpitala, komendy policji,
Zawodowych na Wyborskiej, zamku.
zamek, tak, to, to te obiekty podłączyliśmy. Więc, więc myślę, że tutaj No dzisiaj mogę powiedzieć tak, na pewno wszystkie obiekty użyteczności publicznej gminne są z naszego ciepła zasilane. Wszystkie szkoły, przedszkola, ratusz, zamek, hala widowiskowo-sportowa. Także tu jest nasz jakby taki własny odbiorca, bo jesteśmy oceniani i, i płatnikiem jest burmistrz, który jest też właścicielem naszej spółki. No i tutaj, jeżeli te ceny są dla niego akceptowalne, a ma porównanie z innymi miastami, bo przecież się spotyka z różnymi włodarzami różnych miast, no to chyba jest dobrze w Nidzicy, tak?
Ja myślę, że warto może przypomnieć też, jaki był koszt właśnie wybudowania tej nowej ciepłowni i skąd pochodziły środki.
Panie redaktor, jak powiemy, jaki był koszt wybudowania, w ogóle modernizacji całego systemu ciepłowniczego w Nidzicy, to po, co po niektórzy to mogą spaść z krzeseł, bo, bo dzisiaj za, za takie pieniądze stawia się, kupuje kocioł, a nie, a nie robi całą inwestycję. Same źródło, same źródło biomasowe, które jest zbudowane w oparciu o dwie jednostki biomasowe pięć i dwa i pół megawata, połączone ekonomizerem kondensacyjnym, podnoszącym sprawność wytwórczą całego źródła, to było niespełna dwanaście i pół miliona złotych netto, a łącznie z rozbudową, modernizacją sieci ciepłowniczej i budową węzłów ciepłowniczych, to był koszt około siedemnaście i pół miliona złotych netto.
No to rzeczywiście kwoty robią wrażenie.
To tylko początek, bo generalnie od odbudowy tej ciepłowni spółka zainwestowała, czyli tak naprawdę wybudowała, zwiększyła swój majątek o ponad trzydzieści milionów. Także praktycznie w ciągu ostatnich lat wartość spółki wzrosła co najmniej trzykrotnie.
No właśnie, bo tak też dużo mówimy o biomasie. Myślę, że warto też powiedzieć, czym w ogóle są odnawialne źródła energii i dlaczego są one tak ważne.
Trend światowy wskazuje dzisiaj, że są najważniejsze z punktu widzenia ochrony środowiska. Ja może się odniosę tylko do zrębki energetycznej, tak, tego paliwa wsadowego w naszym źródle. Generalnie zasada jest taka, że mówimy o odnawialnym źródle energii, to takim źródle, które się odnawia. Może to wygląda jak masło maślane, ale chodzi o czas odnowienia. Tak? Biorąc pod uwagę, że palimy pozostałościami zrębowymi i pozostałościami tartacznymi, które pochodzą z drewna. Tak? Czyli mówimy dzisiaj o, o, o wzroście drewna na poziomie osiemdziesięciu do stu lat. Tak? To odnosząc to do paliw kopalnych, węgla czy ropy, no to, to czas, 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 w którym te paliwo z powrotem odrasta, jest nieporównywalny, a jeżeli odniesiemy to do upraw energetycznych, tak, to, to, jest, to, jest kilku, to uprawy są kilkuletnie.
Miliony lat.
Tym jest, tym jest odnawialne źródło energii, że rzeczywiście to paliwo się odnawia w, w naszym czasie.
No i wiem, że planujecie też dalszy rozwój ciepłownictwa w Nidzicy i na czym będzie on polegał?
No, ten dalszy rozwój ciepłownictwa w Nidzicy to jest efekt chyba tego sukcesu modernizacji systemu ciepłowniczego, dlatego że w dwa tysiące siedemnastym roku moc tej kotłowni, jaka została wybudowana, był uszyty na miarę tego systemu. Było około czterech, czterech i pół kilometra sieci ciepłowniczej. Spółka była właścicielem dziewięciu węzłów ciepłowniczych, mikroskopijny system i miała moc zamówioną odbiorców troszkę na poziomie czterech megawatów, jeżeli chodzi o źródło, o źródło przy Rataja jedenaście, a, a sumując z, wtedy z Wojska Polskiego i, i z Konopnicką to było tam około sześciu megawatów. I my planując, że, że będziemy powoli wyłączać te lokalne kotłownie gazowe, wybudowaliśmy siedem i pół megawata przy mocy zamówionej sześć megawatów, czyli mieliśmy jeszcze zapas, zapas, który, dzięki któremu mogliśmy jeszcze gdzieś tam parę, parę obiektów nowych podłączyć. No nie będziemy ukrywać, że ten zapas był zostawiany na pobliską spółdzielnię międzyzakładową, która leży praktycznie przy, przy, przy samej, przy samej kotłowni.
Za rzeczką.
No, życie, życie pokazało, że, że można planować, dużo planów się spełnia, ale, ale czasami sukces przerasta te nasze plany. Na dzień dzisiejszy, trzydziestego pierwszego grudnia moc zamówiona odbiorców w mieście Nidzica przekroczyła dziesięć megawatów. Sieci ciepłowniczej mamy około dziesięć kilometrów. Dlatego, tak jak powiedziałem na wstępie, okaże się, że znowu życie zmusi nas do tego, że musimy rozbudowywać źródło ciepła. Ale stajemy do tych planów ambitnie i, i, i myślę, że spróbujemy znowu zaskoczyć i mamy ku temu dobre powody, żeby, żeby się za jakiś czas spotkać i powiedzieć, że znowu zaskoczyliśmy. Jest pomysł, tutaj prezes troszkę przed szereg mi wyskoczył, <laughs> mówiąc o tej produkcji prądu na własne potrzeby. Liczymy to cały czas, tak? Jesteśmy na etapie zdobywania pozwolenia na budowę. Natomiast jakby konkretnie, co będziemy budować, to wszystko będzie zależało od inżynierii finansowej, którą sobie na razie zostawiliśmy. Tak? Dzisiaj my dość mocno etapowo podchodzimy do, do tego, do tego naszego procesu modernizacji i wszelkiej budowy. No ale to przynosi nam od samego początku efekty. Jeżeli przechodzimy przez kolej-, kolejnymi małymi krokami przez proces inwestycyjny, to praktycznie planujemy wszystko od początku do końca i nie zdarzyło się przy tych naszych inwestycjach, które mieliśmy do tej pory, że coś, co planowaliśmy, a z reguły to chodzi tylko o termin wykonawstwa, że gdzieś nam się to rozjechało, że, że gdzieś ten wykonawca mówił, że skończy w danym terminie i, i tego nie skończył. Było to Bardzo niebezpieczne ze względu na, na to, że, że było to dotowane środkami zewnętrznymi. Tam, jeżeli zakłada się dwa czy trzy lata wcześniej, tak, przed w ogóle rozpoczęciem inwestycji, że ta inwestycja będzie trwała określony czas, to najważniejsze dla tej inwestycji, żeby ona się zakończyła w tym terminie. Chodzi o rozliczanie środków przede wszystkim, tak? Bo jeżeli, jeżeli byśmy wszystko budowali ze swoich środków, no to wiadomo, to jesteśmy decyzyjni, to, to my podejmujemy decyzję, czy możemy sobie wydłużyć ten termin na, na oddanie, czy nie. W przypadku środków zewnętrznych no, tak kolorowo nie jest, więc no tutaj w ten sposób podchodzimy. Dlatego mówię, jesteśmy na etapie zdobywania pozwolenia na budowę. Szacujemy połowę, połowę tego roku, że to pozwolenie w ręku będziemy mieli i wtedy kolejny krok to jest, zaczniemy się rozglądać za środkami i tak jak powiedziałem, będziemy układać tą inżynierię finansową. Z jakich środków? Dzisiaj Państwu nie odpowiemy jeszcze. <laughs> Myślę, że tutaj będziemy też rozmawiać z władzami miasta. Czy nowymi, czy starymi. Mam nadzieję, że starymi oczywiście, bo, bo od samego początku nasz właściciel nas wspierał i, i, i tutaj mieliśmy bardzo duże oparcie, w związku z tym liczymy dalej na, na to, że będzie ta pomoc, tak jak była do tej pory.
Znaczy tutaj w sumie można powiedzieć, że nie mamy wyjścia, bo patrząc na to, co się dzieje w Unii Europejskiej, my idziemy w tym kierunku, że za kilka lat będzie zakazany gaz w nowych budynkach, więc rozwiązanie dla budynków wielorodzinnych co najmniej, no to jedyne to jest ciepło systemowe, więc, więc muszą się znaleźć środki. W Nidzicy, ja już tak patrzę tylko pod kątem naszego miasta, tak, ale mamy ulicę Sienkiewicza, mamy ulicę Rataja, yy, mamy Ogrodową, tak, które mają, są ogrzewane w, w różny sposób. Yy, no jeżeli im, jeśli, no już, tak, no ścisłe centrum miasta to już w ogóle, no tutaj stare piece, nawet kaflowe jeszcze mamy w niektórych budynkach.
I ścisłe centrum miasta z kopciuchami.
Yy, na Ogrodowej są nowe piece gazowe, tak, ale jeżeli za kilka lat czy kilkanaście lat tych, tego nie będzie, no to, to coś ci ludzie muszą dostać w zamian. I yy, no my trochę wybiegamy tak jak poprzednio. Myśmy trochę przed szereg wy, wyskoczyli. Dzisiaj też planujemy coś, co być może zrealizujemy za, za lat kilka, nie w tym roku, może w przyszłym, może za dwa lata, bo nie ma tego ciśnienia u nas, że musimy coś zrobić. Między innymi dlatego później to, co Paweł powiedział, inwestycja jest od początku do końca zaplanowana, terminy mamy zawsze dotrzymywane. Mało tego, to co słyszę gdzieś tam na budowach, u nas nigdy wykonawca przez te lata się nie zgłosił po żadne pieniądze za roboty dodatkowe. To wszystko było zawsze tak zaplanowane, że właściwie nie było robót dodatkowych. Wszystko było wiadomo, mimo że grzebaliśmy w ziemi i różne sytuacje się zdarzały. Także tutaj następna inwestycja też będzie zaplanowana w podobny sposób, no żeby nas później nic nie zaskoczyło.
Panowie, serdecznie dziękuję za rozmowę i oczywiście życzymy powodzenia w realizacji ciepłowniczych planów.
Dziękujemy.
Dziękuję również. Do widzenia.